Co dla Pana znaczy być przedsiębiorcą roku?
To jest dla mnie wielkie zaskoczenie, ale tak jak powiedziałem, dla nas to jest wyróżnienie, które pokazuje, że ogrom naszej włożonej pracy został doceniony, zauważony i miło nagrodzony. I to daje motywację do tego, aby jeszcze mocniej, jeszcze prężniej zacząć się rozwijać i wspierać tą piękną ziemię bolesławiecką.
Proszę dwa słowa o swojej firmie powiedzieć.
Firma Keger, spółka, która produkuje głównie zabudowy aluminiowe, działa od przeszło 5 lat. Ciągle rozwijamy się, nasze plany na przyszłość związane są tutaj z Bolesławcem. Już planujemy rozbudować firmę o nową halę produkcyjną i mam nadzieję, że to wszystko się uda.
Proszę się jeszcze przedstawić.
Dariusz Kozioł, prezes zarządu.
Ewa i Wojciech Bączek. Prowadzimy salon rowerowy w Bolesławcu, połączony ze sklepem oraz serwisem. W tym roku kapituła konkursu Bolesławieckie Przedsiębiorstwa Roku wyróżniła nas w kategorii młodego przedsiębiorcy, przyznając nam wyróżnienie, przepiękny puchar w uznaniu może nie tyle zasług, co bardziej jako zachętę do dalszego rozwijania się. Współpracujemy z Bolesławieckim Towarzystwem Gospodarczym, współpracujemy z Bolesławieckim Stowarzyszeniem Via Sudetica, ze Starostwem Bolesławieckim, a także z Urzędem Miasta. Jest wiele osób, którym chcemy podziękować za to wyróżnienie i właściwie trudno tutaj te osoby <laughs> wymieniać, bo ten wywiad by trwał bardzo długo, ale przede wszystkim jest to pan starosta bolesławiecki, jest to pan prezydent miasta, jest to pan Mariusz ze Stowarzyszenia Via Sudetica oraz wiele, wiele zwykłych osób, które przychodzą do naszego salonu i po prostu chcą z nami współpracować i organizować wiele imprez. Dlatego bardzo dziękujemy i tą nagrodę przyjmujemy w imieniu tych wszystkich osób.
Dziękuję również.